Tupnij typa, morduj go, zabij go kurwa, zanim kurwa on ktoś zabije ciebie. Essa, Joker dwa jeden jeden pięć zaczyna kurwa rewolucję zbrodni. Usa. Zabij typa, zanim kurwa on cię zabije, zabij typa, zanim on cię poskłada, zabij ty, typa. Ja się bronię kurwa dłońmi, a nie kurwa plecami. Weź wypierdalaj, bo ja jestem zbrodnia, a nie kara. Weź typie schowaj kurwa swoje marzenia i odstaw je na bok kurwa. Dzisiaj jestem z tobą i rozjebanym kurwa siano. Rozjebałem siano, jak wpierdala typowi kosę pod żebra. Umorduję kurwa niewinnych, niewinnych, niewinne istoty, bo jestem kurwa zjebanym skurwysynem, mam usztywnięty kurwa ryj, codziennie widzę kurwa inny przeświat, codziennie czytam o ludziach problemy kurwa ubijały jak zbrodnia i kara, jak zbrodnia i kara, jak zbrodnia i kara, rozjebałem się jak zbrodnia i kara. Czasem nienawidzę siebie za to, że jestem skurwysynem, ale wyjebałem się też. Czasem nienawidzę siebie, że rozjebałem się też. Czasem kurwa dojebałem życia, ale kurwa rozjebałem się na, ale cztery ściany pokładane, wyjebane mam na ciebie. Jebać kurwa, jebać kurwa, trzymają pierdolisz, kasuję typa kastetem. Mam wyjebane w ciebie typie, bo jesteś jebanym bananem. Chuj ci kurwa w dupę, wyjebałem ciebie, wyjebałem ciebie, zbrodnia i kara, rozjebałem typa na, na łopatki. Czasem kurwa nienawidzę siebie, ale kurwa nienawidzę prawdy, robię to co kocham od dziecka, wychowany kurwa na rapie, palę kurwa z moimi ziomalami, jadę drogimi furami, rozjebałem typa kurwa kilon, kilon, nie się rozjebałem kurwa typa, nawet kurwa, kurwa typowi odjebałem ranę, kurwa typie, weź zamknij swoją mordę, bo ci kurwa zajebie.